Siemanko, z tej strony Gabrysia. Yy, dzisiaj pokażę moją wioskę wam. Yy, to jest mój dom, tu choinka. Yy, tam są jakieś prezenty, dom. Tutaj wy- wybuduję dom dla mojego brata rodzonego. Yy, a tutaj jest dom Bartka, mojego brata yy, ciotecznego. Możecie wpaść na jego kanał. Yy, nazywa się Bartek i Wielki Tata. Tu się przelatuje przez to. Yy, I to wszystko chyba. I jeszcze jest tutaj namiot. Nie wiem, czy to pokazywałam, to nie, nie pamiętam. To jest jakieś morze, tam jakaś plaża mini. I to chyba wszystko. Pa, pa! I zapomniałam powiedzieć t- t- y, jeszcze ten. Będę, gdzie odcinki, będą jakieś odcinki w, tylko w sobotę i niedzielę. Pa, pa!